Nazywam się Artur Kurasiński. Tworzę serwis internetowy Chomix kropka com, którego efektem jest komiks pod tytułem Chomix.
Chomiki!
Jarek, o co chodzi z tym zamieszaniem wokół lustracji?
No to proste.
Moją inspiracją był mój kolega, który kiedyś po obejrzeniu jednego z pierwszych przemówień bodajże prezydenta powiedział, że no, ta postać, pan Lech, przypomina mu po prostu chomika. Stąd się wziął pomysł. Ja stwierdziłem i podchwyciłem to, ponieważ pomysł kopiowania tego, co się w społeczeństwie rozpowszechniło, czyli wizerunku panujących nam jako, jako kaczek, jakoś niespecjalnie mnie zachwycił. W szczytowym momencie w ciągu miesiąca serwis był odwiedzany przez sto tysięcy unikalnych użytkowników.
Przepraszam cię, mam pytanie, z czym ci się chomiki kojarzą?
Chomik z czym się kojarzą?
Tak.
Z tym portalem chomix kropka com.
Stworzenie jednego odcinka zajmuje mi około dwóch do trzech godzin. Wiąże to się z spojrzeniem na całokształt sytuacji w mediach elektronicznych.
A może tak. Ja na premiera, Edgar na wiceministra, a Kazik na prezydenta.
Jarek, no co ty, no jak to, przecież umawialiśmy się. Teraz miało być po mojemu. Ja prezydent, ty premier.
Muszę niestety czytać gazety, niestety oglądać telewizję, tylko nie, nie tylko rządową, również telewizję komercyjne. Wiąże to się z tym, że po prostu w ciągu dnia tak naprawdę przez kilka godzin siedzę tylko i mielę informacje. Czasami rozrysowuję sobie jakąś scenkę, a na przykład czasami też dialogi, które są niezmiernie ważne, ponieważ statyczny odcinek musi posiadać rozwinięcie, wstęp, rozwinięcie i puentę. Moim najlepszym odcinkiem według mnie był odcinek, w którym pojawił się ojciec założyciel Radia Maryja. Pojawił się moment, w którym on prowadzi monolog, czy też dialog w jego rozumieniu z samym Bogiem. No i jak pokazują statystyki serwisu, to nie tylko moja, moje przekonania, również internautów. Jest to jeden z lepszych odcinków, ponieważ wydaje mi się, że jest bardzo prawdziwy. Niestety zawiera elementy, które, które po prostu są w jakiś sposób no, dostrzegalne. Jest kilka odcinków Chomix, których, nie, których bym nie opublikował, e, dlatego że ja posiadam bardzo specyficzne poczucie humoru i wielokrotnie uważałem, że jest to poczucie bardziej anglosaskie niż, niż polskie. E, żadna świętość nie jest dla mnie święta. W związku z tym powiem szczerze, mam pomysły na kilka odcinków związanych z religią, ale wiem, że stałoby się to bardzo złym P R-em dla Chomiksu, ponieważ przekroczenie pewnego poziomu spowodowałoby to, że ten serwis byłby już uznany za serwis bardziej zbliżony do jakichś radykalnych grup, nie wiem, nawet sekciarskich.
Niby tak. W końcu kto mógł głosować na P O? Komuniści i esbecy.
<laughs> I szataniści.
Poszczać chomikiem każdego można, jeśli ktoś się boi chomików.
Otrzymywałem drogą mailową groźby, które no, zawierały pogróżki związane z tym, że ktoś przyjdzie i coś mi zrobi złego. Powiem szczerze, że po interpretacji tekstu, który został mi przesłany przeze mnie, nie, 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 nie dawałem tego żadnym służbom ani żadnym, żadnym urzędom. Uważam, że to była osoba, która nie posiadała, że tak powiem, Pełnej równowagi psychicznej. W związku z tym zgłosiłem tylko i wyłącznie do prowajdera poczty, z której było wysłane, to był jeden z portali, że taka osoba wysyła mi tego typu maile i sprawa gdyby została ucięta. Nie czuję się zaszczuty, nie czuję się artystą wyklętym i bynajmniej nie zamierzam przykuwać się do własnego balkonu. Myślę, że ten serwis może stanowić pewnego typu wentyl bezpieczeństwa.
Chomiki można wychować?
No, można.
Można je tak jakby wytresować, no tak jak psy, tylko nie, wiad- nie można tego sprawdzić, czy są posłuszne, czy nie.
Jakie są chomiki, każdy widzi, proszę włączyć telewizor. Do czego nie namawiam, oglądajcie gazeta kropka p l i serwis wideo. Natomiast jeżeli byście chcieli dowiedzieć się, co tak naprawdę sądzą nasi politycy, to nie słuchajcie ich, tylko pomyślcie na zdrowy swój rozum.
Wyrzucają i śmiecą wszystko.
Chciałbym zaapelować do wszystkich, którzy po prostu mają różnego typu gusta polityczne, bo każdy ma swoje różne gusta polityczne. Jeżeli je macie, to nie bójcie się ich wypowiadać, nie bójcie się ich po prostu pokazywać. Chodzi o to, żeby nie tkwić w domu i nie złorzeczyć na łóżku, trzymając pilota w ręku, tylko ruszyć swoje cztery litery i pójść na jakąś demonstrację, zrobić coś, pokazać. I nie chodzi tylko, żeby mówić, że w Polsce jest źle, bo rządzą oni.
Gdybyś miał skojarzyć chomika z politykiem jakimś, to z którym najszybciej?
No to ze wszystkimi, bo po, wszyscy po trochu nabijają sobie kieszenie na później.
Oni będą zawsze, bo zawsze będzie władza. Tak się już umówiliśmy, to jest ten słynny historyczny trójpodział władzy i to już będzie od zawsze. To jest demokracja, to są zalety i wady demokracji. Natomiast jeżeli my sami nie będziemy w niej aktywnie uczestniczyli, to nawet jeżeli byśmy się zakichali na śmierć, to za dwa lata, za trzy lata pojawi się kolejny oszołom, który przekona nas do tego, że można w Polsce nic nie robiąc otrzymywać bardzo wysokie emerytury i pensje i na niego zagłosujemy. Ludzie, nie dajcie się zwariować, głosujcie na osoby, a nie na wizje, które są przed wami roztaczane. Postarajcie się zajrzeć w swoje serca i zobaczycie, że są w Polsce osoby, które tak naprawdę mogą zrobić coś dobrego, tylko wydaje mi się, że na pewno nie są to osoby, które obecnie, które obecnie są przy sterach polityki.